Problem z budową biogazowni w Rybniku wraca jak bumerang. dwieście wniosków krytycznych i opór społeczny. Ekologiczna instalacja w dalszym ciągu generuje wiele skrajnych emocji wśród mieszkańców rybnickiego Niewiadomia. Na początku grudnia będzie wiadomo, czy decyzja środowiskowa zostanie wydana i tym samym będzie mógł zostać ogłoszony przetarg na jej budowę. Czas mija, a mieszkańcy rybnickiej dzielnicy jak nie byli przekonani, tak nie są. A co by pana przekonało?
Żeby tylko wcale nie robić, nie budowali tego w ogóle. Bo ten zapach nie potrafi, się obróci w drugą stronę, to, to, to nie, nie będzie się dychać, nie będzie się dychać. I tak to powietrze jest mało, drzewa są powycinane, mało wszędzie nie ma, no co, czy potem tu mamy dychać? Nie ma czym.
Pewne jest jedno, czterdzieści pięć milionów dofinansowania na budowę otrzymane z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska może w tym momencie przepaść.
Na ten moment mamy, mamy decyzję, mamy środki. Jeżeli cokolwiek stanie się innego, ta decyzja będzie na przykład negatywna, no to tak naprawdę te środki są do wyrzucenia, a my stoimy w miejscu.
Jak do wyrzucenia?
No na pewno nie trafią one do nas.
Przyszłość budowy leży w rękach Wydziału Ochrony Środowiska w Wodzisławiu Śląskim, a ten analizuje ponad dwieście krytycznych wniosków złożonych przez lokalną społeczność.
Jesteśmy obecnie na etapie analizy. Uwag jest bardzo sporo, bo około dwustu, więc sama analiza to proces dosyć skomplikowany, obszerny. My oczywiście musimy sprawdzić, czy złożone uwagi i wnioski są zasadne, musimy przeanalizować je merytorycznie, więc na pewno e, ta analiza będzie musiała potrwać tak, żeby po prostu to zadanie zrealizować bardzo dobrze.
Jeden z, jedno z dobrych źródeł, odnawialnych źródeł energii, które się powinno rozwijać, no bo im, im szersza będzie paleta tych różnych rozwiązań, tym biogazownie, tym, tym lepiej, tym szybciej odejdziemy od paliw kopalnych, a to jest, to jest konieczność.
Wcześniej na tym terenie było nielegalne wysypisko śmieci. Więc jeżeli powstanie tam biogazownia, która jest hermetycznie zamknięta, która z naszych założeń nie będzie sprawiać kłopotu, no to będzie to źle, gorzej?
Przyszłość biogazowni będzie jasna pod koniec roku, a miałaby ona powstać na terenach zabytkowej kopalni Ignacy.
Przeanalizujemy te uwagi i wnioski. Będziemy musieli informacje na temat złożonych uwag i wniosków przekazać na ręce inwestora. Inwestor również powinien do tego materiału się odnieść.